Halo.
Halo, Krystian, słuchaj, bo jest sprawa, musisz szybko zacząć się wspinać.
Czemu?
Słuchaj, to jest wieża, w której a, są takie, słuchaj, sprawy, jak na przykład teraz mamy trzęsienie ziemi i musimy bardzo na nie uważać, musimy się wdrapać na samą górę.
Jakie?
O mój Boże, to jest tak daleko.
O. O kurde.
<laughs>
To jest taki Tower of Hell trochę.
Słuchaj, to jest wieża wybudowana specjalnie z takiego super twardego szkła. Jak możesz zobaczyć? O mój Boże, jak ja tutaj przejdę.
Aha.
No nie! No i w środku, wyobraź sobie, są wszystkie natural disastery. Właśnie znowu będziemy mieli earthquake'a.
O kurde, czyli taki Natural Disaster Tower.
O nie! Tak, tak! <laughs>
O, ja jestem w schronie pierwszym, Olu.
Poczekaj, będzie nami... O! Trzęsie, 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 trzęsie!
Trzęsie, trzęsie, trzęsie mocno.
Uwaga, uwaga! A, spadłam!
Trzę...
Nie!
O nie!
Najgorzej! Ja bym chciała wyjść wyżej.
Nie można tak, Ola.
No może już przestać tak... O dobra, super, przestało się trząść. Jest super. Jest stabilnie póki co, Krystian. Nie wiem, gdzie jesteś, co prawda?
Jestem po pierwszym tym.
Już po... Jezu, ja pierwszego nawet nie mogę przejść. Super, Krystian. No nie! O Jezus. No nie! <laughs> Spadłam. O nie, teraz będzie zamieć!
O. No.
Najgorzej. To się nazywa inaczej, to jest burza piaskowa.
A ja tu...
O, o. I co nam będzie robić? O, nic nie widzę, nic nie widzę. <laughs>
Spowalnia chyba też mi się wydaje, wiesz?
Nie wiem, ale na pewno widzę bardzo, bardzo mało. Gdzie tutaj się szło? Do góry. Dobra, teraz tu.
Dobra, dobrze.
No, ludzie! Dobrze, dobrze, jest super. Byleby nie było tego trzęsienia ziemi. I dam radę. Czy tu są jakieś, Krystian, checkpointy, czy nie ma?
E, nie wiem, czy są checkpointy, wiem, że są te. E, wiem, że są...
Okej.
Jak one się nazywają? Wiem, że są takie schrony.
O, jest shelter!
No, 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 no.
No.
Ja już przez drugi przeszedłem. Idę na trzeci.
Aha. Okej, dobra, to ja dopiero do pierwszego dam radę. Co to będzie? Jaki wirus?
O, o. Um.
O, o.
Spadłem, Ola.
Y, to niedobrze.
Jestem za pierwszym. No.
No nie, no ja tu nie wskoczę, no.
O co tu chodzi? Co to za wirus?
Ktoś jest chory i przy mnie jest masa ludzi. O nie, ktoś jest chory przy mnie. O, cześć, Krystian, jak tam skoczyć? Krystian?
Co?
No naucz mnie.
Musisz stanąć sobie tak bokiem.
Aha.
Tak, najlepiej.
No.
I teraz klikając D, musisz kliknąć spację i od razu A, żeby się wsunąć.
O.
O, no. Tylko bliżej brzegu musisz skakać.
A.
Jak, bo jak za, za daleko będziesz skakać, jak będziesz skakać tu, to się w głowę uderzysz. Musisz do samego brzegu i wyskoczyć i od razu A.
No, wiesz co? Wiesz co, ja tak... O.
O, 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 nice, jeszcze raz. Do samego brzegu skok i od razu A.
Słuchaj, uwie... Uwierz mi, że ja to robię...
O, blisko.
Uwierz mi, że ja to robię przez przypadek!
O.
Ja nie...
Spokojnie, ty się uczysz, Ola, uczysz się.
Ta, tyle lat już w Robloxa gram i się uczysz. No, no.
No.
Jasne.
No proszę, gro, pozwól mi tak zrobić!
No.
O mój Boże, nienawidzę.
No. Dobrze, dobrze, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nienawidzę Robloxa.
Ho, no, prawie.
Nienawidzę. <laughs>
Ale mocno, mocno, kliknij tą spację, kliknij, a nie takie...
No klikam ją! Klikam! O Jezu.
Mocno, mocno, ty masz mocno. Ty tak podskakujesz, jakbyś nie chciała. Widzisz, ty nawet głową lekko zahaczasz. Wyskocz, wyskocz, mocno, dobrze. I jeszcze raz mocno. No dawaj, mocno. Z siłą, Ola, dawaj.
No nie pozwala!
Nie odbijaj się głową, tylko go, go, go.
Krystian nie pozwala mi! Ja nie umiem tak skakać, już mi głowa boli od tego.
No dawaj. O. I hop. I hop.
Wiesz co, jest mi niedobrze, głowa mnie już boli.
Czemu? Ola, chyba umieramy to.
No bo... Dobra, Boże.
O!
Jest, trudno.
Ale chyba umieramy, Ola.
Nie, nie umieramy, jest dobrze, jest dobrze. Okej, nie jest dobrze. Nie, nie, no i co?
Ta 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 ra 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 ta ta ra ta ta.
I mówisz mi, że ja to od nowa muszę tam skoczyć, naprawdę.
No, tak to wygląda, Olu, jeśli chodzi o to.
Super, fantastycznie. Za, za super po prostu. Co to jest znowu?
O, znowu to samo.
Nie damy rady dobiec do schronu chyba. O, pff, no ja już teraz tym bardziej. <laughs>
Spadłaś?
Nie. Nie.
Na pewno?
W ogóle. Uh-uh. Myślisz, że uda mi się dobiec do schronu? O mój Boże, Krystian.
Nie wiem, ja jestem w schronie.
Wiesz co, ja nie jestem w schronie, ale nie zadaje mi... Teraz, dobra, teraz mi zadaje obrażenie. O, skończyło się! Dobrze, jest piękne słonko. Szybko. No nie! <laughs>
O nie, konewka!
Ja się przyznaję, ja jestem po prostu najgorsza, jeśli chodzi o skakanie. Ale mi to nie przeszkadza. <laughs>
Cześć, konewkozaur.
Czy ty patrzysz na mnie z góry i się ze mnie śmiejesz?
Nie, tylko leciutko.
No, przez.
Witam.
O, dobra, faktycznie leciutko.
Przyszedłem do ciebie, no, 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 no.
O nie!
O.
Dobra, za to ja przeszłam, za to ja przeszłam, Krystian. Jest super, jest super.
Nie wiem, co tam się stało w tym momencie, ale okej.
Odbiłeś się.
<laughs> Trochę tak. O, wirusik, Ola.
Leci wirusik, ale ja siedzę w schronie i mam bąbelka. Nie chcę jabłka.
Co to znaczy mam bąbelka?
No takiego ochronnego.
Tak? Aha, no dobra.
No. Dobra.
Hop, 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 hop.
Krystian, musimy się skupić. O nie, o nie, mój neme...
No, a gdzie już jesteś?
na moim Nemezis.
Na twoim neme...
<laughs>
Aha, już wiem gdzie.
No nie! O, o, o.
No, o, o, o.
O! Dobra.
A! Moja ulubiona Jupiterka, konewka.
Dziękuję, też jestem moją ulubioną Jupiterką. Oglądam wszystkie filmy przedpremierowo.
To dobrze.
<laughs>
<laughs>
<laughs> To wcale nie tak, że dlatego, że muszę je montować.
Ale to akurat... To akurat prawda.
O!
Nie.
Tu, tu i tu. Mhm. Lasery.
Mhm.
Super, super.
Idziemy dalej, Olu.
Fantastycznie!
To musisz tak leciutko, żeby nie dotknąć laserka. O, no, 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 no.
Aha. Dałam radę, nie wiem, czy widziałeś.
Kozacko, Ola.
Dobra, o, aha, a tutaj...
Moi drodzy, konewka upadła.
Przepraszam cię bardzo, panie Krystianie, ale chciałabym w tym momencie wyrazić wysokie zaniepokojenie i moje zniesmaczenie całą tą sytuacją, iż ponieważ byłam tak wysoko i spadłam i znowu spadłam, mój Boże, jakie to jest upokarzające.
Tak. Jestem na trzecim checkpoincie. Pu, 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 pu.
No Boże, ja tam nigdy nie, nie dam rady dotrzeć.
Dasz radę, kone. Uh, konewka.
Teraz pewnie widzowie siedzą za, za monitorem i piszą komentarze. Ha, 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 nie umiem skakać, a ja tak potrafię na telefonie z zamkniętymi oczami i stopami na klawiaturze. Cokolwiek.
Ktoś gra ze stopami na klawiaturze?
No nie wiem, no wiesz, wiesz o co mi chodzi, no.
Nice!
E, o. Co się stało? Mhm. Bo ja, Krystian, myślałam, że to, co się zrobiło, to po prostu jest kamień i ja sobie mogę przejść przez wszystko.
Mhm. Ale nie.
Bo nie przeczytałam, co się stało i, i, i potem przeczytałam, że, że to jest w sumie lód i, i nie dość, że lasery, które się zamieniły w ten lód, a nie kamień, o Boże, to dalej mnie uderzają, to się jeszcze ześlizgnęłam na sam dół.
Aha. Spokojnie, ja też właśnie spadłem.
O, to dobrze, to jesteśmy razem na dole.
Z czwartego checkpointu.
O, o! Co to jest heavy snow?
O, ślisko będzie.
No weź, nie mów.
Mhm. Będzie bardzo ślisko, Olu. Bardzo, bardzo.
Nie będzie.
Siema.
O, no to właśnie to było. O, o. Dobra. Robię to z rozpędu. O! Mhm. <laughs> Dziękuję, dziękuję.
Zrobiłaś to, Ola, z rozpędu, zgadza się.
Uważam, że to było super, Krystian. To był popis moich umiejętności.
<laughs>
<laughs>
Prawdziwy popis umiejętności.
A nie uważasz, że powinnam zdjąć z pleców tą miotłę i po prostu polecieć na samą górę?
Zgadzam się. Prawdziwa miotlara z ciebie.
Jak to na wiedźmę przystało. Cześć.
Ale z ciebie wiedźmak. Siema.
To... No!
Podskocz i... O, no.
O, o, acid rain!
O, kwaśny deszcz.
O, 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 o!
Szybko, Ola, szybko musisz dostać się do, do bezpiecznego strefy.
Szybko! Czy zdążymy?
Szybko chodź.
Czy zdążymy?
Szybko, dawaj.
O, uważaj na lasery!
Cyk, cyk, cyk.
O, daliśmy radę!
U.
O mój Boże.
Jesteśmy.
Ledwo, ledwo pada.
Udało się. Ledwo.
Robi kap, kap, kap na zielono.
No, leciutko, prawda. I co teraz? Idziemy. O, jakaś żabka tu jest.
Mm, myślę, że musimy już wyjść. O, a! Dobra.
Tak? O, a, a, a.
Tak, o nie, zaraz będzie to miejsce, którego nie lubię. O nie. O nie.
Nie no, już będziesz miała tak wyćwiczone to miejsce, Olu.
Aha.
No, prawie, prawie.
O.
O, o, proszę bardzo, dopiero za... za...
<laughs> Co ja zrobiłam?
Ola, to jest bardzo dobre pytanie, co ty żeś zrobiła. Nie z tej strony.
Co ja? Nie!
<laughs> Widziałem to! O nie!
O nie!
O nie!
Najgorzej, no ja bym chociaż do trzeciego chciała radę, proszę.
Oj, oj, oj.
No proszę!
Proszę, ja pozwalam.
Krystian, czy pozwolisz mi y, dojść do trzeciego etapu schronienia? Proszę.
Oczywiście.
Dobra.
Śmiało, Olu.
Jestem na pierwszym.
Zapraszam cię. Dobrze.
Okej. Delikatnie. Ola, nie rozpra... No co? Muszę się jednak schować do schronu, Krystian. Cofam się. <laughs>
<laughs> Tak?
Siedzę w schronie, to jest bezpiecznie.
Dobra, idę do twojego schrona w takim razie. Siema.
O, cześć.
Witam. Co tam powiesz?
A to nie miałeś tam gdzieś bliżej swojego schronu?
Miałem.
A to czemu tu zeskoczyłeś? Chciałeś się...
Bo postanowiłem dostać się do mojej kobiety.
Tak, chciałeś y, tutaj przyjść, żeby znów widzieć, jak y, nie mogę tam wskoczyć i żeby się śmiać ze mnie.
Nie, czemu?
Mhm, mhm. Mhm.
No. Jest. Jeden. Prawie drugi. Prawie drugi. Dwa i pół. Minus jeden.
<laughs> No przestań!
Minus jeden. Minus jeden.
No Krystian! O Jezu!
No.
No!
O, no skacz, ty siły w nogach nie masz, Ola.
No! No nie mam, no!
Kliknij, kliknij tą spację, no, nareszcie.
Ja ją, ta, ja ją tak samo klikam.
Teraz się nie rozpędzaj znowu.
Dobra, bo się rozpędziłam, to dlatego.
Ostatnio się rozpędziłaś to bardzo, dlatego. To nie jest ciężko, Ola, patrz, robisz raz, dwa, tu boczkiem przechodzisz, zobacz, pyk.
Okej.
Nic ciężkiego, widzisz?
Mhm.
Tu boczkiem przechodzisz, małpko. U, u, a, a.
<laughs> Przestań, nie mów tak do mnie.
I teraz skaczesz tu, patrz. Cyk, cyk, cyk.
Okej.
I jesteś w trzecim.
Dobra. Nie wskakuję tam, idę dalej.
Tak, idziesz na czwarty.
Tak, idę na czwarty. Ja się nie boję. Dobra, tego się boję, bo ja nie wiem, jak tu podsadź mnie.
Dobra, idę za tobą w takim razie, Olu. Patrz. Tak.
Mhm, mhm, mhm.
No. Musisz przeskakiwać, po prostu szybko obracać tego.
Mhm, mhm.
Kamerą. Trzymasz prawy i sobie obracasz kamerą, jak lecisz.
Powiem ci tak, jestem zniesmaczona. Ja nie robię tego dalej. <laughs> Nie będę się dalej upokarzać. <laughs>
Padam! Pa, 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 pa.